Cześć, moja droga. Witaj z powrotem na kolejnym spotkaniu tutaj na kanale, w naszym kąciku, gdzie rozmawiamy o modzie z duszą, czułością i przede wszystkim prawdą. Dzisiaj zapraszam Cię, abyś wkroczyła ze mną do świata elegancji bez wysiłku. Tej elegancji, która nie krzyczy, ale szepcze z wdziękiem. Mówimy o idealnych sukienkach dla kobiet po 60 roku życia. Tak, moja przyjaciółko, wiem. Zaglądamy do naszych szaf i czasem wkrada się wątpliwość. Czy ten styl nadal mi pasuje? Albo, co gorsza, czy muszę poświęcić wygodę, żeby wyglądać elegancko? I odpowiadam ci z całą miłością świata. Oczywiście, że nie. Moda po 60 powinna być sprzymierzeńcem, nigdy więzieniem. Dlatego dziś przedstawię ci 7 stylów sukienek, które najlepiej podkreślają nasze dojrzałe piękno, niezależnie od typu twojej sylwetki, czy masz pełniejsze ramiona, brzuszek, czy chcesz wyeksponować dekolt. Pierwsza. Sukienka kopertowa. Magia utkana w materiale. Zacznijmy od ulubienicy wielu. Sukienki kopertowej. Och, moja droga, jeśli istnieje sukienka, która zasługuje na uniwersalną nagrodę mody, to właśnie ona. Sukienka kopertowa lub wrap dress dla znawczyń to praktycznie magia utkana w materiale. Otula twoje ciało jak uścisk, ten, który ci sprzyja, nie ściskając, i sprawia wrażenie, że spędziłaś godziny na przygotowaniach, podczas gdy w rzeczywistości po prostu ją założyłaś i wyszłaś z domu. Sekret tkwi w tym, jak układa się na twoim ciele, naturalnie definiując talię. To jakby powiedzieć światu: tak, mam kształty i tak, wiem, jak nosić je z elegancją. I nie myśl, że jest tylko dla sylwetek typu klepsydra. Przeciwnie. Jeśli twoje ciało jest bardziej proste, tworzy iluzję kształtów. Jeśli masz brzuszek, maskuje go strategicznym drapowaniem, a jeśli masz hojniejszy biust, podkreśla go jak żadna inna, bez przesady. I jeszcze jedno. Jest wszechstronna na każdą okazję. Sukienka kopertowa w kwiaty z lejącej tkaniny jest idealna na niedzielny brunch z przyjaciółkami. Z bardziej strukturalnej tkaniny, jak krepa czy lekko błyszczący jersey, staje się gwiazdą formalnej kolacji. Kluczem jest zrozumienie, że ta sukienka to elegancki i ponadczasowy joker. Zakładasz ją i bum, jesteś gotowa. A między nami, kto nie kocha praktyczności z odrobiną glamour? Aby jeszcze bardziej podkręcić look, oto złoty trik.
Połącz ją z długim naszyjnikiem, który podąża za linią dekoltu V stworzoną przez wiązanie. To wydłuża twoją sylwetkę i dodaje natychmiastowego wyrafinowania. Aha, i buty na słupku, nawet niewielkim, stylowo dopełniają całość. Oto styl i wygoda idą w parze. Dosłownie. Druga. Sukienka z talią Empire, wolność i delikatność. Ale jeśli powiesz mi, że unikałaś sukienek, bo nic nie wygląda dobrze na moim brzuchu, uśmiechnę się i powiem: nie martw się, bo nadchodzi sukienka z talią Empire. To dla tych z was, które kiedykolwiek spojrzały w lustro i powiedziały: chciałabym, żeby ta sukienka nie opinała się zaraz pod biustem. Cóż, sylwetka Empire cię usłyszała i dostarczyła genialne rozwiązanie. Magia tej sukienki tkwi w jej podwyższonej talii, która znajduje się tuż pod biustem. Stamtąd materiał spływa w dół, swobodnie, płynnie, nie opinając brzucha. To oznacza wolność, oznacza lekkość, a co najpiękniejsze, oznacza, że możesz się swobodnie poruszać, siadać, wstawać, tańczyć, wciąż nosząc sukienkę, która cię nie krępuje, a zamiast tego podkreśla to, gdzie jesteś najbardziej elegancka. Dekolt, ramiona, twój uśmiech. Ten styl ma romantyczny urok. Wiesz, przypomina letnie sukienki w Toskanii albo przyjęcia w ogrodzie o zmierzchu. Sukienka Empire w pastelowym odcieniu lub z delikatnym kwiatowym printem to zaproszenie do dojrzałej kobiecości. Ale są też nowoczesne wersje w luksusowych tkaninach i odważnych kolorach, które deklarują: przybyszłam i to z klasą. Na bardziej eleganckie wydarzenia, chrzciny, ważną kolację, ślub w ciągu dnia, wybierz ten styl z tkaniny takiej jak szyfon lub wiskoza z lekko przezroczystymi rękawami. Tworzy to eteryczny, niemal anielski efekt, nie tracąc na wizualnym efekcie. I znowu, komfort jest zawsze obecny. Trzecia, sukienka w kształcie litery A, trapezowa, wierna przyjaciółka. A jeśli jesteś taka jak ja i kochasz tę sukienkę, o której wiesz, że zawsze się sprawdzi, która pasuje do wszystkiego i nigdy cię nie zawodzi, to musisz poznać lub odkryć na nowo sukienkę w kształcie litery A, A-line, Shift Dress. Och, ta sukienka jest jak wierna przyjaciółka. Zostaje z tobą przez każdy etap, sprzyja twojemu ciału takiemu, jakie jest i nigdy nie sprawia, że czujesz się niekomfortowo. Linia A bierze swoją nazwę stąd, że przypomina kształt litery A, dopasowana u góry i lekko rozszerzająca się ku dołowi. I to subtelne rozszerzenie czyni cuda dla twojej sylwetki. Wizualnie wydłuża ciało, równoważy biodra, maskuje brzuszek, a nawet poprawia twoją postawę.
Wierz lub nie, sekret tkwi w strukturze kroju. Ani za ciasna, ani za luźna. To idealna równowaga między elegancją a swobodą. Wybierz taką z rękawami 3, 4 i zaokrąglonym dekoltem lub lekkim V. Dla dodatkowego efektu zdecyduj się na teksturowaną tkaninę lub print w małej skali, który bawi się światłem, malutkie listki, delikatne arabeski lub subtelne wzory geometryczne. I oto w czym rzecz. Ta sukienka jest jak ten idealny płaszcz. Im częściej ją nosisz, tym lepiej rozumiesz, dlaczego jest klasykiem. Pięknie łączy się z białymi trampkami dla nowoczesnego looku lub z dwukolorowymi balerinami dla paryskiej atmosfery. Chcesz więcej? Narzuć lekki szal na ramiona i voilà. Właśnie podniosłaś strój do statusu edytorialu z magazynu. Czwarta. Sukienka z plisowaną spódnicą, tańcząca z tobą. Ale czekaj, mamy jeszcze tyle do odkrycia w tej podróży. Teraz zabiorę cię prosto do świata sukienki z plisowaną spódnicą. Moja droga, czy kiedykolwiek przymierzyłaś coś, co wydaje się tańczyć razem z tobą? Dokładnie takie uczucie daje sukienka z plisowaną spódnicą. Nie jest tylko piękna, jest magiczna. Plisy tworzą tak wdzięczny, tak elegancki przepływ, że czujesz się niemal tak, jakbyś unosiła się w powietrzu. A wiesz, co jest najbardziej urocze? Ten typ sukienki ma moc wydłużania twojej sylwetki i dodawania lekkości twojemu lookowi. Wszystko bez najmniejszego wysiłku. Drobne plisy na spódnicy tworzą efekt wizualny, który wyszczupla dolną część ciała, maskuje objętość wokół bioder i dodaje tę nutę wyrafinowania, która robi całą różnicę. To tak, jakby każda mała fałdka była pociągnięciem pędzla elegancji namalowanym na twoim stroju. Jeśli chcesz wyglądać na wyższą, lżejszą i niesamowicie wyrafinowaną, to jest twoja sukienka. A co najwspanialsze, to jak dostosowuje się do twojego ciała z taką życzliwością. Nie opina zbyt mocno, nie ściska, nie sprawia, że czujesz się niekomfortowo. To element, który szanuje twoją wygodę, jednocześnie podkreślając twój naturalny urok. Wyobraź sobie tę sukienkę z lekkich tkanin, takich jak szyfon, krepa czy nawet dobrze drapująca się dzianina. Porusza się z wiatrem, z twoim chodem, z twoją obecnością. To prawie tak, jakby miała własne życie. Życie, które podąża za twoją energią. Na specjalne okazje wybierz wersję z subtelnym połyskiem satyny lub dyskretnym, wyrafinowanym printem. Do noszenia na co dzień modele w neutralnych lub pastelowych odcieniach to prawdziwy skarb w garderobie. Piąta. Sukienka z wbudowanym paskiem. Wszyty komplement. A teraz porozmawiajmy o sukience z wbudowanym paskiem lub szarfą. To styl, który z taką gracją podkreśla talię. Jest jak wszyty komplement. Pasek, czy to z tej samej tkaniny, czy dyskretny, tworzy punkt centralny w talii, co jest rewolucyjnym trikiem wizualnym. Definiuje bez ściskania, sprzyja bez krzyku. To tak, jakbyś mówiła: Spójrzcie na moją talię. Wciąż ładna, wciąż żywa, wciąż warta uwagi. Ta sukienka jest idealna do modelowania ciała bez ciężkiej struktury, a co najlepsze, sprawdza się w lekkich tkaninach, takich jak bawełna czy wiskoza, oraz luksusowych materiałach jak krepa czy jedwab. Pasek można zawiązać z boku, centralnie lub nawet z tyłu. Każdy styl tworzy inny efekt. Oto rada od doświadczonej przyjaciółki. Jeśli znajdziesz sukienkę z tą cechą, ale jest trochę luźna, przymierz ją mimo wszystko. Dopasuj pasek, a nagle zobaczysz w lustrze swoją najlepszą wersję, elegancką, kobiecą, pewną siebie. Ten styl szanuje i celebruje dojrzałe ciało takim, jakie jest. Szósta. Sukienka z marynarką. Siła precyzyjnej elegancji. I na koniec zakończmy tę sekcję sukienką, która wydaje się prosta, ale kryje jeden z najskuteczniejszych trików stylizacyjnych, jakie kiedykolwiek widziałam. Sukienka z marynarką. Ach, moja droga, jeśli jeszcze nie doświadczyłaś precyzyjnej elegancji sukienki zestawionej z marynarką, tracisz jeden z najlepiej strzeżonych sekretów wyrafinowanych kobiet. Ta kombinacja to czysta siła. Sprawia, że wyglądasz na bardziej wyrafinowaną, pewniejszą siebie, z tą aurą kogoś, kto panuje nad swoją drogą. Wszystko naraz. Marynarka narzucona na odpowiednią sukienkę działa jak szlachetna rama, która podkreśla twoje najlepsze cechy, tworząc zrównoważoną, nowoczesną i niezwykle urokliwą sylwetkę. Magia tkwi w strukturze. Marynarka definiuje twoje ramiona, zwęża talię i wizualnie wydłuża tors. Teraz wyobraź sobie ten warstwowy efekt na sukience, która już sprzyja twojemu ciału miękkim lub lekko dopasowanym krojem. To idealne małżeństwo komfortu i prezencji, casualu z nutą wyrafinowania. Wybieraj sukienki midi lub tuż nad kolano, oferujące elegancką bazę, nie obciążając looku. Wybierając marynarkę, szukaj dopasowanych stylów z miękkimi klapami i lekko wciętą talią. Pojedynczy guzik na linii talii może zdziałać cuda, akcentując twoje krągłości bez zbyt mocnego opinania. Dla dodatkowej nuty uroku podwiń trochę rękawy. Pozwól, by ładny zegarek był widoczny, delikatna bransoletka zabłysnęła lub pokaż kontrastującą podszewkę. Ten szykowny detal podnosi całość. Chcesz złotą radę? Wybieraj skoordynowane kolory lub neutralne odcienie, takie jak biel, beż, szarość czy granat. Te kombinacje tworzą czysty, monochromatyczny look, który wydłuża twoją sylwetkę. Ach, Jeśli jest coś, co uwielbiam, to widzieć, jak dobrze dobrany strój może zmienić nasz nastrój, postawę, a nawet sposób, w jaki chodzimy. I właśnie dlatego, po wspólnym zbadaniu tych stylów sukienek, chcę, żebyś poczuła się jeszcze bardziej wzmocniona, z pragnieniem otwarcia szafy, wypróbowania nowych rzeczy i ponownego połączenia się z tą pełną życia kobietą, która zawsze w tobie mieszkała. I jeśli ten film zainspirował cię w jakikolwiek sposób, jeśli sprawił, że chcesz wypróbować nową sukienkę lub wrócić do starej ze świeżą perspektywą, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. To pomaga kanałowi rosnąć i pozwala mi dalej tworzyć treści robione z taką miłością specjalnie dla Was. Aha! I nie zachowuj tego filmu dla siebie. Udostępnij go tej przyjaciółce, która zawsze mówi: nic już na mnie dobrze nie wygląda, albo która nosi tylko spodnie, bo sukienki są skomplikowane. Rozprzestrzeniajmy miłość do siebie i lekkość. Do następnego razu, moja droga. I pamiętaj, wiek nie gasi twojego światła, zmienia tylko miejsce, gdzie świeci reflektor. Zasługujesz na to, by każdego dnia widzieć się piękną.